No witam serdecznie. Jakiś czas temu nagrywałem rzeczy, które chcieliście zobaczyć w kreskówkach. Mówiłem o tym, jaką chcieliście zobaczyć fabułę albo nowe postacie, ewentualnie jakieś plot twisty, czy też po prostu nowe sezony. Dzisiaj zrobimy z tego trzecią część i powiem tak, komentarzy za dużo nie było oryginalnych, więc dzisiejszy odcinek tej serii będzie troszeczkę hermetyczny i monotematyczny, ale mam nadzieję, że mimo tego będzie ok. Także bez zbędnego gadania zaczynajmy. Aha, i jeszcze jedno. Nade mną jest aktualnie remont, więc mam nadzieję, że nie będzie tego słychać. A jak będzie, no to... no po prostu jest remont. Sąsiedzi oglądają moje filmy. Nice! Chciałbym zobaczyć, jak Johnny Bravo w końcu poderwie dziewczynę, która nie sprzeda mu liścia w ryj. A z tego co wiem, to był taki odcinek kiedyś z Johnnym Bravo, gdzie spotkali się z ekipą Scooby-Doo i tam bodajże Velma do niego zarywała, ale Johnny był albo zbyt głupi, żeby to ogarnąć, albo po prostu nie chciał Velmy, co jest troszeczkę iks de, ponieważ teraz jest Velma uważana za boginię piękności, także słabo Johnny. Ale ogólnie pomijając ten cały, e, ten cały epizod, czy było, było, byłoby to fajne? Mm, po części, no, tak jak mówiłem wcześniej w swoim filmiku o Johnny, no to to jest kreskówka, która pokazuje, jak nie traktować kobiet, więc takie wyrwanie jakiejś lożki przez Johnny'ego byłoby takie jakby załamaniem tego wszystkiego, co mówiłem, jak i sensu całej kreskówki. Ale może jakiś taki odcineczek jeden by się przydał, no bo wiadomo, to jest dalej tylko kreskówka i nie trzeba aż tak bardzo poważnie jej traktować. Eh, myślę, że byłby to dobry w miarę pomysł. Ciekawy, ciekawy. Jake Long, tylko że teraz, kiedy on i reszta bohaterów jest dorosłych, co się z nimi dzieje aktualnie? Tak na dobrą sprawę, takie życzenie można dać właściwie do każdej kreskówki, że chciałbym, aby ta kreskówka była dalej i pokazywała dorosłe życie bohaterów. A wziąłem to tutaj tylko dlatego, że jestem ciekawy, jakby zrobili kolejny sezon, czy dalej byłaby kreska taka, że smok byłby wychudzony jak patyk, czy może jednak poszliby do rozum, do, po rozum do głowy i zrobili z tych smoków jakieś, nie wiem, takie no umięśnione byki po prostu, bo ten drugi sezon z tymi smokami jak chudymi był okropny, okropny. Coś tam ktoś mówił na live'ie, że to było przez to, że studio straciło prawa, albo że inne studio w ogóle było i straciło prawa do poprzedniego designu, musiało kombinować. No, to wyszło według mnie kreskówce bardzo, bardzo źle i no niestety, no, drugi sezon był według mnie słaby przez to. Ale jakieś takie nowe sezony odświeżone z dorosłymi bohaterami, nieważne w jakiej kreskówce, chętnie zawsze zobaczę. Ja tam zawsze chciałem kilku crossoverów, Toma i Jerry'ego oraz Scooby-Doo, a także Dragon Ball i Czarodziejka z Księżyca. Powiem tak, jeśli chodzi o ten pierwszy Tom i Jerry oraz Scooby-Doo, za bardzo nie widzę tutaj tak jakby ewentualnego połączenia, bo Tom i Jerry i Scooby-Doo są dwie różne kreskówki o dwóch róż-, z dwoma różnymi klimatami, tak na dobrą sprawę.
Taka typowo humorystyczna kreskówka z miarę taką poważną kreskówką wątpię, żeby dobrze szła. A więc no nie bardzo tutaj widzę, chociaż może coś by się wcisnęło na siebie, bo wiadomo, pies, kot i mysz. No ale, no ale nie, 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 nie widzę tego, po prostu tego nie widzę. Ale już jeśli chodzi o Dragon Balla i Czarodziejkę z Księżyca, to jak najbardziej coś tutaj widzę, ponieważ są anime mm, puszczane w czasach właśnie naszego dzieciństwa, więc taki crossover byłby fajny, aczkolwiek jeśli chodzi o ewentualne moce, siły i tak dalej, power, power level, to Dragon Ball by zjadał Czarodziejki z Księżyca po prostu o, o tak, bo Księżyc to po prostu tutaj Roshi rozwalił w pierwszym Dragon Ballu, tak, tutaj czarodziejki by nie miały czego szukać, ale zawsze jakiś taki crossover mógłby być ciekawy mimo wszystko. Chciałbym, żeby Sarze się oberwało za znęcanie się nad Edem. Mm, przydałoby się, bo Sara to jest suka, mówiłem o niej wiele razy, że jest jedną z moich najbardziej znienawidzonych postaci. Um, ale z drugiej strony jakby się miało jej oberwać, tam praktycznie nie ma rodziców, znaczy oczywiście są, występują, ale e, nie widzimy ich za często, więc tak na dobrą sprawę nie wiem, jaka mogłaby ją spotkać kara, przez kogo i tak dalej. Ewentualnie spadłby jej, nie wiem, spadłoby jej, nie wiem, kowadło na głowę, albo Ed by ją zjadł, to w sumie tyle. Więc na taką poważniejszą karę raczej nigdy bym nie liczył, niestety. No niestety, po prostu Sara jest zołzą, suką z natury i tak, tak musi być, bo inaczej by nie była Sarą. Następny sezon Dziwne Przypadki w Blake Holsey High, bo ten serial miał potencjał. Tak, to nie jest kreskówka, wiem, że tutaj tytuł mówi o kreskówkach, ale szczerze bardzo mi się spodobało to, że ktoś pamięta o tym serialu jak Dziwne Przypadki w Blake Holsey High, bo według mnie był to naprawdę bardzo fajny serial, tak jak nie lubiłem seriali, tak jednak to mi się bardzo spodobało. Kto nie wie, o czym to było, to było to po prostu o takiej grupce nastolatków, którzy chodzili do takiej szkoły właśnie w Blake Holsey High i tam działy się paranormalne rzeczy i każdy tam się zastanawiał, czemu tak się dzieje. I dyrektorka, w ogóle cała tam, cały tam zarząd tej szkoły mówił, że wszystko jest spoko, tutaj się nic nie dzieje, wydaje wam się, wiecie, taka po prostu mydlenie oczu, że niby wszystko spoko, a tak naprawdę każdy wiedział, że tutaj się jakieś dziwne akcje dzieją. Także ogólnie to było spoko, bo lubiłem takie paranormalne klimaty, jak ktoś lubi, to, to polecam właśnie Dziwne Przypadki w Blake Holsey High, bo to naprawdę było bardzo, bardzo fajne. No i Ruda była główną bohaterką, więc wiadomo, c'est magnifique, nie? Ja bym chciał zobaczyć, czy Duncan i Courtney, a Duncan Courtney jako małżeństwo po prostu, jako taki ship. Nie, nie, nie i nie. Wiele razy to mówiłem na live'ach, Duncan i Courtney do siebie według mnie przynajmniej nie pasują. I szczerze, tak jak Duncana wcześniej uważałem za patusa, tak teraz mi się wydaje, że ma trochę oleju w głowie i nie zasługuje na taką dwulicową jędzę, jaką jest Courtney. Courtney powinna zostać sama albo z jakimś, nie wiem, idiotą, który ją zaciąży, zrobi dzieciaka i spierdzieli. E, no bo po prostu Courtney to jest dwulicowa szuja i ja jej nienawidzę. Ale jako postać jest dobrze napisana, żeby nie było, że ją hejcę. Po prostu no Courtney to, to nikogo tak na dobrą sprawę nie pasuje. Serio, nawet Heather bardziej pasuje do Duncana niż Courtney. Także nie, ten ship oficjalnie tutaj daję mu Ja chciałbym zobaczyć w ostatecznej serii Pokemonów, jak zebraliby się wszyscy bohaterowie ze wszystkich serii jako dorośli. Tak, czyli po prostu ten stary, dobry trop, że chcę w kreskówce, żeby pojawili się doros- pojawiły się dorosłe wersje bohaterów. W Pokemonach by to działało podwójnie zajebiście, bo wreszcie by Ash dorósł, o tym już mówiłem w poprzednich chyba odcinkach tej serii, że fajnie by było zobaczyć Asha jako dorosłego chłopa. A powrót wszystkich bohaterów, czyli tak, Misty, Brock, May, Max, ten, Tracy i tak dalej, jako doros- dorośli bohaterowie, taki wielki powrót. Już może niekoniecznie jako dorośli, ale tak zobaczyć ich wszystkich razem, od Kanto aż po, co teraz mamy? Nie wiem, Aloha, czy co tam mamy teraz obecnie, to już nawet nie wiem, nie nadążam. No, byłoby to fajne, ale trzeba by było wymyślić jeszcze jakąś fajną fabułę, która by była taka sensowna i tłumaczyłaby spotkanie tych wszystkich bohaterów po latach. Ewentualnie po prostu, nie wiem, aż znowu jakąś ligę tam ugra i się wszyscy spotkają, żeby mu gratulować. To też by było spoko. Według mnie takie coś by było właśnie dobre na sam koniec odcinka, e, tfu, Pokemonów, że wszyscy się spotykają, gratulują Ashowi i potem są flashbacki, ogólnie łzy ciekną z nostalgii. To by było spoko. Gdyby tak to wsadzić gdzieś randomowo w jakąś tam, nie wiem, serię, która niby jeszcze się nie kończy, to to tak trochę niezbyt udany pomysł moim zdaniem. Takie coś powinno być właśnie, tak jak tutaj kolega pisze, w ostatecznej serii Pokemonów, na sam koniec i to by było nawet, nawet dobre, moim skromnym zdaniem. Ja chciałem, żeby Obito wskrzesił Rin. Szczerze też o tym ostatnio myślałem, czemu po prostu Obito nie wskrzesił sobie Rin i byłoby z głowy, bo wiadomo, ta wojna to w większości była dlatego, że Rin sobie nie, nie podymał, że tak powiem. Ale no jednak tak se myślę i dochodzę do wniosku, że gdyby Obito, który ma trzydzieści lat, wskrzesił sobie trzynastolatkę, to by nie wyglądało za dobrze moim zdaniem, więc twórcy chyba o tym wiedzieli, woli takiego czegoś uniknąć. No ale jeśli chodzi o samo uniwersum, to faktycznie Obito nie wiem czemu o tym nie pomyślał, zwłaszcza że potem sobie stworzył ten cały świat, gdzie był młody Obito, młody Kakashi i młoda Rin. Więc widać, że mu jej brakowało, więc skoro mógł wskrzesić innych, to czemu nie zrobił tego z Rin i by po prostu tam z nią siedział i byłoby fajnie. No ale tutaj pewnie chodziło o to, że potem ludzie by się troszeczkę skarżyli, że propagowanie pedofilii albo innego gówna, także mm, no, jeśli chodzi o nasz świat, to odpowiedź jest prosta, czemu tego nie zrobił. Jeśli chodzi o fikcyjne uniwersum, tutaj jest zagadka. No ale, no ale cóż. Chciałbym, aby Kakashi w końcu wykorzystał to, co tyle czytał w swojej książce i poderwał kogoś. Nawet Asuma przed śmiercią zostawił potomka.
Wiecie co, powiem tak, Kakashi według mnie nie pasuje jako postać, która by mogła się z kimś związać. Nie mówię, że jest brzydki albo że po prostu, nie wiem, nie nadaje się z charakteru, tylko po prostu tak sobie myślę, że Kakashi ma partnerkę? Eh, nie pasuje to zbytnio do niego. On jest takim typem troszeczkę samotnika, bym powiedział, który z nikim się jakoś nie, nie brata i tak dalej. Owszem, w filerze kiedyś w pierwszej serii jeszcze był taki odcinek, gdzie Kakashi uratował jakąś tam damę w opałach, ale już nie pamiętam, czy on się w niej zakochał, czy ona się w nim zakochała. Nie pamiętam konkretnie, ale tak kanonicznie nie wydaje mi się, aby Kakashi pasował do jakiegoś tam roli, do jakiejś tam roli chłopaka, męża albo broń Boże ojca. Naprawdę, Kakashiego sobie nie wyobrażam w tej roli. On jest pewnie takim typem samotnika, który nikogo nie potrzebuje, więc może i byłoby to fajne, ciekawe, ale według mnie po prostu Kakashi nie pasuje do tej roli, moim skromnym zdaniem. Vegeta pokonującego Kakarota. Ha! Rock Lee i ósma brama śmierci. To by było spoko, gdyby to się stało przed wojną albo w trakcie wojny zamiast Gaja, bo brama śmierci, ósma brama śmierci konkretnie mówiąc, była hypowana przez długie lata. Od momentu, jak zobaczyli koncept bramy śmierci w pojedynku Rock Lee kontra Gaara w pierwszej serii, to każdy czekał, aż w końcu pokażą tę ósmą, ostatnią bramę. Bo na początku poznaliśmy pięć pierwszych bram, potem była szósta w Shippudenie, siódma tak pod koniec Shippudena i wreszcie na wojnie ósmą, ósmą bramę odpalił Guy i każdy był nahypowany, bo wreszcie po tylu latach poznamy prawdziwą potęgę tej techniki, ale też i smutny był każdy, bo to oznaczało, że Guy umrze, bo było powiedziane, że z otwarciem ostatniej bramy spisuje się na śmierć. No niestety, no niestety to tak do końca nie wyglądało, ponieważ Guy owszem użył tej ósmej bramy, tam nakopał Madarze i też oczywiście był już prawie bliski śmierci, ale Jezus Naruto wszedł, powiedział nope i go uleczył. Więc powiem tak, teraz ósma brama by już nie zrobiła takiego hype'u, nieważne kto by jej użył, bo każdy by miał z tyłu głowy, że po prostu, nie wiem, Naruto uleczy, albo Tsunade, albo Sakura uleczy, albo cokolwiek się stanie, nie wiem, Sasuke się, nie wiem, poświęci czy coś, no wszystko się może zdarzyć. Właśnie po tej akcji, gdzie Naruto uleczył Gaja z tej ósmej bramy, każdy już się zawiódł na tym, poczuł się troszeczkę rozczarowany, bo wiadomo, tyle się czekało na to i niby było fajnie, ale potem się okazuje, że jednak Guy nie umrze i to wszystko było takie o kant tyłka rozbić, tak na dobrą sprawę. Także jasne, można by było sobie zobaczyć, jak Rock Lee wojuje z tą ósmą bramą, ale nikt by nie czuł już takiego, wiecie, takiego strachu, że ojej, on przecież umrze. No, może i by umarł, wiadomo, może tym razem by uśmiercili kogoś, może mieliby jaja, ale mimo wszystko to już by nie było to samo odczucie.
Plus tak jeszcze powiem, że nawet jakby go uśmiercili wtedy, to by to było jeszcze gorzej, bo wtedy ludzie by się spinali, że aha, to teraz żeście uśmiercili postać, a wcześniej tego nie zrobiliście. Dlaczego? Więc według mnie ósma brama już się raczej nie pojawi, a jak się pojawi, to no to nie będzie już coś takiego zajebistego. Musieliby wymyślić, nie wiem, dziewiątą nagle bramę z dupy wycisnąć, że aha, widzicie, była jeszcze dziewiąta brama, ale wam tego nie mówiliśmy i teraz umrze, teraz, teraz, teraz zginie, teraz będzie fajnie, no. W sumie nie dziwmy się, jakby tak było, bo to w końcu no, <laughs> aspule tutaj są na porządku dziennym. Chciałbym, by Vegeta w końcu pokonał main villaina. I ostatnie to moje okrutne marzenie dzieciństwa. E, chciałem kiedyś, aby Gargamel w końcu dopadł Smurf i zrobił to, co chciał z nimi zrobić. Raz chciał zjeść, raz zamienić je w złoto. Może chciał obie czy naraz, I don't know. Mm, po prostu tutaj to weźmy do tego, co było chyba w ostatnim odcinku z tej serii, że chcielibyśmy, żeby, nie wiem, Tom zjadł Jerry'ego albo ten Kojot udupił Strusia. Powiem tak, rozwinę ten temat, jeszcze zahaczając o te Smurfy i Gargamela. Fajnie by było, jakby twórcy wypuścili jakiś, nie wiem, oficjalny spin-off dla dorosłych albo nieco starszych e, odbiorców kreskówki, gdzie po prostu faktycznie Tom zjada Jerry'ego, Sylwester, nie wiem, gryzie, pożera Tweetiego, a na przykład taki Gargamel właśnie robi z tymi Smurfami to, co chciał zrobić. To nie musi być kanoniczne, to nie musi być puszczane jako oficjalne takie wydanie, kontynuacja, tylko bardziej taki, no, śmieszek, spin-off, taki sneak peek dla fanów, easter egg, żeby po prostu spełnić takie marzenia, <laughs> chore marzenia mimo wszystko swoich starych, dobrych widzów. To by było fajne, tak po prostu sobie zobaczyć, że jest, zrobili to, że to nie jest to fanmade, tylko faktycznie oryginalni twórcy puścili oficjalną wersję, gdzie właśnie to się dzieje. To by było takie spoko. Może to jest trochę psychiczne i tak dalej, ale każdy, każdy kiedyś chciał, żeby właśnie takie rzeczy się działy. Przynajmniej raz. No. Więc to by było w sumie na tyle. Jeśli macie jeszcze więcej marzeń, to oczywiście napiszcie o nich w komentarzu. Jak będzie dużo ciekawych i takich w miarę oryginalnych komentarzy, no to się zrobi czwartą część. A co do samego materiału, to oczywiście standardowo odpowiednio go ocencie, a ja tymczasem się z wami żegnam. Także dzięki za oglądanie, no i na razie.